Mania czytania.
Dzień dobry Państwu. Padnijmy razem, jak zwykle w sobotę, w manię czytania. Ja, poszukując ciekawych książek, ciekawych autorów, natrafiłam na postać wybitną, pisarkę wywodzącą się z Wilna, panią Halinę Popławską. Czytając wiele na jej temat, muszę wam przyznać, że jej postać mnie urzekła. Pani Halina Popławska zdecydowała się udzielić nam wywiadu. Serdecznie pani dziękujemy. Bardzo się cieszymy. Jestem ogromnie wzruszona, że będziemy panią słyszeć.
Bardzo się cieszę. Wilno o mnie pamięta.
Jest pani właśnie wilnianką.
Tak, tak, z urodzenia.
Z urodzenia. Można powiedzieć, że jest pani rówieśniczką Polski Niepodległej, bo urodziła się pani 7 lipca 1918 roku.
Tak.
I została pani, z tego co się doczytałam, ochrzczona w Kościele Wszystkich Świętych.
Tak.
Pochodzi pani z rodziny ziemiańsko-inteligenckiej, z rodziny z tradycjami patriotycznymi.
No tak.
Już skończę ja i przejdziemy do pani. I od rodziców otrzymała pani staranną i solidną edukację.
Doskonale byłam w gimnazjum, wtedy sióstr Nazaretanek w Wilnie. To była naprawdę świetna szkoła. Wspaniałych profesorów. Wie pani, na bardzo wysokim poziomie. Wystarczy powiedzieć, że 5 lat miałam 2 razy w tygodniu lekcję łaciny. Przypominam sobie, profesor kochał poezję Horacego. Dużośmy, jak już poznaliśmy gramatykę i trochę prozy czytaliśmy, to potem zaczęliśmy właśnie czytać te wszystkie poezje Horacego, piękne ody i pieśni. I ja teraz na starość przypominam sobie i tak sobie siedzę i głośno recytuję.
<laughs> Fantastycznie. I pewnie łacina zaraziła panią w ogóle językami, bo zna ich pani kilka.
To jest moje zainteresowanie światem śródziemnomorskim, bo ja studiowałam na Warszawskim Uniwersytecie filologię francuską, tak zwaną romanistykę,
I zna pani również włoski.
włoski i hiszpański.
I hiszpański.
Tak, i właśnie prowadziłam po wojnie potem tu, prowadziłam na przykład w Akademii Sztuk Pięknych, prowadziłam przez wiele lat lektorat języka włoskiego, a potem pracowałam na uniwersytecie W Instytucie Iberystyki. I proszę pani, tam prowadziłam zajęcia z literatury hiszpańskiej. Moją specjalnością był renesans i barok.
I żeby jeszcze wzmocnić atmosferę, to oprócz tego, że studiowała pani języki i znała języki, to jeszcze kochała muzykę i uczyła się również w konserwatorium wileńskim podczas wojny niemiecko-sowieckiej.
Tak, proszę pani, bo mnie mamusia mnie od dziecka uczyła francuskiego, a ojciec uczył muzyki. I właśnie fortepianu. Byłam bardzo muzykalna i miałam doskonały słuch i miałam głos dobry. Więc uczyłam się i fortepianu, i śpiewu.
Ale zrezygnowała pani z tej dziedziny?
I wojna wszystko przecież łamała, wszystko. Skończyła, zniszczyła wszystko. Wojna położyła kres naszemu światu.
Dzięki właśnie wojnie znalazła się pani w Polsce. Jak to się stało, że pani z rodziną zamieszkała w Polsce i do Wilna już na stałe nigdy nie wróciła?
Proszę pani, myśmy przy okupacji niemieckiej mieszkaliśmy na wsi, w Nowogródczyźnie.
Blisko Mickiewicza.
Tak. I tam, wie pani, tam napadali na nas sowieccy partyzanci. Koszmary przeżyliśmy. A Niemcy znowu byli wściekli. Nas aresztowano. Niemcy nas aresztowali i skazali na wywózkę na roboty do Niemiec. Ale wie pani, jakoś opatrzność boska czuwała, że nam się udało zostać w Polsce pod Białymstokiem. A potem do Warszawy ja chciałam kończyć studia zaczęte.
Romanistykę.
Właśnie romanistykę i skończyłam tu. I potem dostałam stypendium rządu francuskiego i wyjechałam do Paryża, do Sorbony, tam przygotowanie pracy doktorskiej właśnie, tak.
No, no piękne.
Potem wróciłam, to pracowałam, proszę pani, na uniwersytecie. Trochę pracowałam w Bibliotece Narodowej. To był bardzo dobry okres, bo miałam dostęp do bardzo ciekawych książek, starych, dawnych.
I tu może się pani profesor zatrzymajmy, bo tu właśnie chyba zaczęła się miłość pani do książek, można powiedzieć wzmocniła. Dzięki temu, że miała właśnie pani, jak sama powiedziała, dostęp do książek, miała pani czas.
Ale proszę pani, ja od dziecka kochałam książki. Ja miałam w domu swoją osobną bibliotekę dziecinną.
Aha.
Strasznie żałuję, że to wszystko przepadło.
Bo nasz dom został zbombardowany i wszystko straciliśmy.
Ale później mogła pani sama pisać. I właśnie myślę, że w tej bibliotece zaczęła się przygoda z literaturą i z pani powołaniem.
Tak, bo w tej bibliotece ja taki wymyśliłam taki temat. Nie? Moim debiutem jest powieść Cień dłuższego ramienia.
Tak, i też urzekła panią historia.
No tak,
I zajęła się pani pisarstwem, właśnie książek historycznych.
tak, tak. Napisałam 16 powieści, 4 zrobiłam takie przekłady z francuskiego i z włoskiego, przekłady i opracowania. O, no i tak. A poza tym jeszcze mam trochę wydawnictw dydaktycznych.
A proszę powiedzieć, pani profesor, dlaczego pani akurat, bo najwięcej pani pisała książek z okresu rewolucji francuskiej, Ludwika XVI. Czym panią zainspirował ten właśnie okres w historii?
Też od dawna. To ja 10 lat poświęciłam na studiowanie rewolucji i to jeszcze, że miałam czas, bo przeszłam na emeryturę i zajęłam się tą właśnie rewolucją. I myślałam, że ja, wie pani, napiszę jedną jakąś powieść.
Tak.
Wyszło 3, tryptyk, bo jest tryptyk rewolucyjny. 3 powieści.
Kwiat lilii we krwi, szkaplerz wandejski i spadek w Piemoncie.
Tak, teraz Szkaplerz Wandejski wyszedł na nowo, trzecie wydanie.
Został wznowiony. Bardzo się tutaj spisało wydawnictwo, które pani książki wydaje. To jest wydawnictwo Oskar
Tak, z Gdańska.
z Gdańska. Tak, bardzo przyjaźnie podeszli do tego, żeby przesłać nam książkę, żeby dać kontakt z panią. Przy okazji serdecznie dziękuję.
To się cieszę.
Ale wróćmy jeszcze, bo nie skończyliśmy o pani książkach.
Wie pani, chodzi o to, że w rewolucji francuskiej są takie 3 lata, to jest tak zwana wojna wandejska. W tej Wandei. Tam byli ludzie spokojni, którym było dobrze żyć przed rewolucją, bo Ludwik XVI był przyzwoitym człowiekiem i nie gnębił, tak wie pani, nikogo.
I lud wystąpił w obronie kościoła i króla.
Tak, króla uwięzili, ścieli króla przecież. Jak rewolucja zaczęła walczyć z Panem Bogiem, z Kościołem, ze wszystkim, to im się zaczęło to bardzo nie podobać. I oni powstali spontanicznie.
Wie pani, opracowania historyczne lewicowe fałszują to wszystko i piszą, że to podburzeni przez szlachtę i tak dalej, ciemni wieśniacy powstali. Wcale nie. To był spontaniczny ruch wieśniaków, którzy przymusili szlachciców, żeby stanęli na ich czele i poprowadzili do boju. O, i to właśnie jest ta oryginalność tego.
Tak. A czy ma Pani jakichś swoich ulubionych świętych, którzy Panią inspirują? Bo Spadek w Piemoncie zadedykowała Pani szczególnej osobie, błogosławionemu Pier Giorgio Frassatiemu. A dlaczego?
Aha, taki młody chłopiec, wie pani, przez to jego młodość. Taka piękna postać, taki wzór dla młodzieży. I on jest związany z Polską.
No właśnie, bo jego siostra wyszła za polskiego dyplomatę.
Tak, tak, proszę pani.
No to musieliśmy zaznaczyć koniecznie. Pier Giorgio został także beatyfikowany przez właśnie naszego papieża Jana Pawła II.
No właśnie, otóż to, otóż to.
Tak. To te książki z okresu rewolucji francuskiej, ale też musimy przypomnieć o książkach poświęconych Ludwikowi XV i Marii Leszczyńskiej. Z tego okresu powstała trylogia Szpada na wachlarzu, Jak na starym gobelinie i na wersalskim trakcie.
Tak. I proszę pani, ta trylogia, jak pani ją nazwała, miała ogromne powodzenie. Nim zaczęłam pisać, oni już kupowali, zamawiali tę książkę. I proszę pani, ta trylogia wychodziła wtedy, proszę sobie wyobrazić, w 20, 30, a w ostatnim trzecim wydaniu 50 tysiącach egzemplarzy.
Niesamowite.
Jak dzisiaj 1000 czy parę tysięcy, to już jest bardzo dobrze. Jeszcze chcę powiedzieć, że ta trylogia po 30 latach raptem odżyła.
Bo pani książki są po prostu piękne, bo w pani książkach zawsze zwycięża dobro. Ludzie za tym tęsknią. Jest tyle zła pokazywane również w literaturze, tyle jest takich niegodziwości. A u pani zawsze zwycięża dobro, chociaż nie jest to łatwe. Po drugie, pani styl jest piękny, właśnie są takie ciepłe te książki. Bohaterowie pani powieści to zazwyczaj są osoby fikcyjne, ale jednak dzięki takiemu wiernemu odzwierciedleniu rzeczywistości, tej polityczno-społecznej danej epoki, którą pani opisuje, wiedzę o minionych latach i ważnych wydarzeniach zdobywamy w sposób taki przystępny i naprawdę ciekawy.
Książki pani można polecić zwłaszcza młodym ludziom, obdarzonym naturalnym instynktem poszukiwania prawdy i dobra, a jednocześnie takich, którzy są leniwi i nie są skłonni do wertowania jakichś tam opasłych traktatów historycznych. Warto sięgnąć po pani książki, które są bliskie i młodym, i starszym. Odnajdziemy tam wątki sensacyjne, przygodowe oraz rzecz jasna miłosne. Nie ma jednak tam cienia wulgarności, ani kiczu, ani jakiejś tam przemocy.
<laughs>
<laughs> I jeszcze na koniec powiem, że książki pani Haliny Popławskiej pisane są naprawdę w dobrym przedwojennym stylu. Serdecznie dziękujemy za to, że pani pisała tak piękne książki, za to, że pani jest wilnianką i że mogliśmy panią dzisiaj usłyszeć. Życzymy pani dużo zdrowia i takich zwykłych radości na co dzień.
Dziękuję bardzo i jestem bardzo wdzięczna za te zainteresowanie moją osobą. Proszę pozdrowić ode mnie Wilno.
Tak, zrobię to i zrobią to wszyscy słuchacze, którzy dzisiaj panią słyszą. A na zakończenie dedykuję specjalnie dla pani piosenkę Stare Wileńskie ulice w wykonaniu Kapeli Wileńskiej. A słuchaczom mówię do usłyszenia w następną sobotę.
Tak dużo wspaniałych miast znam. Rzym, Londyn i Paryż ma sławę i droga niezmiennie jest nam zrodzona od nowa Warszawa. Ale na świecie jest miasto, gdzie Wilia toczy swój bieg, gdzie czar zaułków, skrywając ich bieg, z parków zielenią się zrasta. Stare wileńskie ulice, nowy nie zmienił was świat. Stare wileńskie ulice chronią młodości mej ślad. Tyle na ziemi jest pięknych miast, ile na niebie gwiazd. Lecz się najbardziej wami zachwycam, stare wileńskie ulice. Tu Belmont na spacer już zwie, trzy krzyże na górze jaśnieją. Tu rosa co śpi w wiecznym śnie, nad sercem marszałka boleje. Mgła u stóp zamku się ściele, to nie zwierzyniec wśród drzew. Park Bernardyński wsłuchuje się w śpiew starej ulicznej kapeli.
Stare wileńskie ulice, nowy nie zmienił was świat. Stare wileńskie ulice chronią młodości mej ślad. Tyle na ziemi jest pięknych miast, ile na niebie gwiazd. Lecz się najbardziej wami zachwycam, stare wileńskie ulice. Dziś mało już dawnych jest nazw, dzielnice nowe są u nas. Migają oknami wzdłuż tras, Lazdinaj, Szyszkinie, Żirmunaj. Wdziera się ryk samochodów w miasto wyrwane ze snu. Więc gdy mi smutno, powrócić chcę znów tam, gdzie są te wiecznie młode stare wileńskie ulice. Nowy nie zmienił was świat. Stare wileńskie ulice chronią młodości mej ślad. Tyle na ziemi jest pięknych miast, ile na niebie gwiazd. Lecz się najbardziej wami zachwycam, stare wileńskie ulice. Lecz się najbardziej wami zachwycam, stare wileńskie ulice.